Nie, dobra. Cześć.
Pogrzeba nagraj.
No co? Arek, łapka.
To jaki Miro spokojny, kurwa.
No.
Skuter, ale to trzeba się zabrać.
Ej, chłopaki! I jebniemy teraz jeszcze raz. Jesteśmy tam, gdzie Wasilków gra, nie? Ej, dobra. 3, 4. Ej, jesteśmy tam.
Czekaj, niech dojdą.
Stójcie!
Tam wyjdziemy tu na winkiel. Skuter, na winkiel.
Czekajcie.
No to ktoś prowadzi.
Na winkiel, skuter. Daj wyjść tutaj kawałek.
Niech ktoś prowadzi i idzie. Na winkiel.
Dobra, skuter. Skuter. 3, 4. Jesteśmy zawsze tam, gdzie nasz Wasilków gra! Aaaa! Wasilków gol! Jesteśmy zawsze tam, gdzie nasz Wasilków gra! Aaaa! Wasilków gol!
No.
Gdzie syrena?
Idź po syrenę, dobra.